Powiedz mi, na kogo ja mam głosować? Na Mentzena?
Partia Korwin, również gdy rządził nią Korwin, nigdy nie miała zamiaru rządzić. Im tylko zależy na rzucaniu pewnych bardziej lub mniej kontrowersyjnych tez, aby przypodobać sobie pewnej grupie społecznej i nie mają zamiaru mieć większego poparcia niż kilkanaście procent.
To po co to wszystko?
Oni chcą tylko utrzymywać się w Sejmie. Nie mają zamiaru z nikim wchodzić w koalicję nigdy, ponieważ wiedzą, że gdy wejdą w koalicję, stracą na tym.
Jak to stracą?
Gdy wejdziesz w koalicję z jakąś partią rządzącą, prędzej czy później będziesz krytykowany, ponieważ nie da się rządzić tak, aby nikt cię nie krytykował. Jeżeli nigdy nie będą rządzić, zawsze będą mogli krytykować tych rządzących.
To na kogo ja mam głosować? Co ja mam zrobić?
Masz tylko wybór pomiędzy dwoma dyktatorami. Jeżeli wybierzesz tego, dalej będzie inflacja przez socjal. Będą protesty zwolenników aborcji, walka na propagandę pomiędzy TVP i TVN, bałagan w sądach. Dalej nie dostaniemy żadnych pieniędzy z Unii Europejskiej. Nie wiedzieć czemu, wciąż nie wprowadzą związków partnerskich. Jeżeli wybierzesz tego dyktatora, inflacja nie ustanie, ponieważ oni chcą nawet zwiększać socjal. Będą protesty tym razem przeciwników aborcji i pewnie wydłużenia wieku emerytalnego, tak jak we Francji, ponieważ pewnie znowu będą chcieli to zrobić. Zmieni się zarząd w TVP i tym razem wszystkie media będą wspierające rząd. Niczego się nie dowiesz negatywnego o rządzie z mediów. Wszystkie media będą głosić tę samą propagandę prorządową, tym razem antypisowską. Zapewne dostaniemy pieniądze z Unii, ale całkowicie wyzbędziemy się suwerenności.
To co ja mam zrobić?
Wybieraj, decyzja należy do ciebie.